Cześć! W Dreamcastie zawsze brakowało mi fizycznego przycisku reset, abym mógł w każdym momencie wyjść do biosa konsoli. Przycisk reset mógłby się znaleźć tu gdzieś na górnej części obudowy, przy przycisku Open czy też Power, tak jak to było w klasycznym szaraku i to było dobre rozwiązanie. Dlatego w tym odcinku zamontuję sobie taki fizyczny przycisk i będzie to ten mały mikrostyk, który jest w myszkach czy gamepadach. Zamontuję go pod modemem na tej ściance, tak aby nie był widoczny, bo nie chcę perfidnie psuć górnej części obudowy Dreamcasta. Ten mikrostyk ma cztery nóżki, z których dwie pary są połączone. Można oczywiście sprawdzić to miernikiem, ale jeśli nie macie miernika, to zwyczajnie można to sprawdzić po obudowie. Tu jak widzicie na spodzie są takie dwa równoległe paski plastiku, które pokazują nam, które nogi są wspólne. Dlatego aby przycisk działał poprawnie przy wciśnięciu, to należy przylutować przewody na krzyż, czy też po przeciwległych stronach, tak jak to teraz widzicie. W obudowie wywierciłem już sobie mały otwór, tak aby przycisk ciasno leżał. Aby reset działał, należy zewrzeć dwa piny. Jeden będzie to masa, a dokładnie to te wolne miejsce. A czerwony przewód przylutuję do pada R dwieście jeden. Aby płytka konsoli miała poprawnie przylegające radiatory do termopadów, czyli górny i dolny shield, to przewody nie mogą nachodzić na warstwę pomiędzy blachą a płytką, więc tu w tym miejscu przełożę przewody. Przylutowane w ten sposób. Później to zabezpieczę czarną taśmą. Teraz wystarczy wszystko odpowiednio ułożyć, sprawdzić, czy przycisk nie wystaje za daleko i zakleić go, aby nie wypadał do środka. Skręcam wszystko i robię krótki test. Tam na dole jest Dreamcast, pada z kartą V M U mam podłączonego.
Przycisk reset działa oczywiście jak powinien, ale w podsumowaniu jeszcze omówię, jaki jest sens montowania takiego przycisku. Otóż dla użytkowników konsoli z napędem G D ROM będzie taki reset pożyteczny, ale dla graczy, którzy mają w swoim Dreamcastie G D E M U, to już niekoniecznie, ponieważ owy emulator napędu ma już taki przycisk resetowania, który jest również przyciskiem zmiany płytki w grach wielopłytowych, ale ten przycisk działa jedynie w oficjalnych i licencjonowanych grach Segi, a nie działa w grach typu Atomiswave, Homebrew, emulatorach czy innych nieoficjalnych portach. I tu właśnie najbardziej przydaje się ten fizyczny przycisk resetowania, gdy często zmieniamy takie nielicencjonowane gry, a tak za każdym razem trzeba wyłączać i załączać konsolę, co nie jest zdrowe dla elektroniki. Także uważam, że taki przycisk reset jest bardzo przydatny. Można go sobie wmontować gdzie chcecie, a jak macie ładniejszy, na przykład biały pod kolor obudowy, to zapewne można zrobić taki niepozornie oryginalny, zbliżony pod dwa pozostałe przyciski, ale to już wasza zmyślna wyobraźnia będzie kierunkiem tego prostego upgrade'u konsoli. To wszystko, dzięki za uwagę.